Witam w kolejnym filmie, tym razem pod chińskie radio podłączymy sobie wideorejestrator. Także mam go już tutaj w pudełeczku, a dokładnie jest to tania kamerka z AliExpress. Także tak to wygląda, jest to kamera zakupiona na portalu AliExpress. Kamera Full HD 1080p, kamerka, która działa z chińskimi radiami na Androidzie, minimum 4.0, to musi być Android, kąt widzenia 170 stopni. Także cena, jak widać, od 50 do 80 zł. Możliwość zamawiania z Belgii oraz z Chin. W przypadku zakupu z Chin możemy sobie domówić do tego kartę pamięci od 8 GB do 32. Ja wybrałem z kartą 8 GB i za kamerkę zapłaciłem 62 zł. Także ciekawe, czy za tą cenę ten produkt będzie w ogóle cokolwiek wart. Link do tej oferty wrzucę Wam w opisie pod filmem. Także tutaj możecie sobie na szybko zobaczyć, jak to wygląda. Tak jak widać, sprzedawca tutaj chwali się, że jego sensor jest jakiś tam lepszy, fajnie nagrywa. Natomiast poniżej przedstawia zdjęcie z jakichś tam innych wideorejestratorów. No, sprawdzimy, czy tutaj sprzedawca nie kłamie, czy faktycznie jest tak, jak on tutaj przedstawił w ofercie. Dobra. No, komentarze w miarę pozytywne, także możliwe, że będzie ten produkt się nadawał do użytku. Także kamerkę zamówiłem na początku grudnia, czas oczekiwania niecałe 2 tygodnie, także myślę, że dosyć szybko, jak na przesyłkę z Chin. W środku mamy kamerkę. Tak to wygląda. U góry taśma klejąca dobrej firmy, także jest szansa, że po przyklejeniu do szyby nie odpadnie. Kabelek taki czteropinowy. Do tego przedłużka z wyjściem USB, którą należy wpiąć do radia. Natomiast tam z tego, co wyczytałem w ofercie, trzeba zwrócić uwagę, do którego portu USB to podpinacie, ponieważ nie na każdym porcie ta kamera będzie działać. Także jeśli nie będzie działała, przepinacie na drugie złącze USB, ewentualnie trzecie, ile ich tam macie, trzeba sprawdzić sobie po kolei. Jakaś instrukcja obsługi, oczywiście w zrozumiałym języku dla wszystkich. No, jest też po angielsku, także <laughs> coś tam możecie wyczytać. No i sama karta pamięci.
Kartę pamięci umieszczamy gdzieś tutaj z boku. Tak, tutaj jest gniazdo. I tak, ta kamera zapisuje wszystko na tej karcie. Natomiast samo radio służy raczej jako wyświetlacz do tego wideorejestratora. I będziemy instalować na nim jakąś tam aplikację do obsługi tej kamery. Dobra, na razie kamerki nie montuję na szybie, tylko tak tutaj jest położona. Najpierw chcę sobie ją zainstalować, zobaczyć, czy będzie działała, później zamontuję na szybie. Mam tutaj dwa kable USB wyprowadzone z radia, także nie wiem, do którego podłączyć, więc pierwszy lepszy. No, jedną ręką, jak zwykle nie dam rady. Także kamerka podpięta, nic się tutaj nie świeci. I próbujemy to zainstalować. Z tego, co tutaj sprzedawca pisał w ofercie, trzeba wejść w menadżera plików. Także mamy menedżer plików. Mamy dysk USB, kart DVR i tutaj mamy aplikację do zainstalowania. Klikam na nią. Zainstalować tę aplikację. Instaluj. Otwórz. A co to tutaj? Grant. Dobra, zezwól. No, tutaj trzeba coś zmienić. Wgramy sobie aktualizację. Oczywiście połączenie internetowe musi być udostępnione. To radio ma dość słabe parametry też. 101.3 procesor i 2 GB RAMu, także ciekawe, jak to będzie działało, czy nie będzie zbytnio zamulać. 100%, a nic się nie dzieje. O, coś się wgrywa.
Dobra, po dłuższej chwili aktualizacja się wgrała, także nie wiem, tutaj jakieś plug and play. Załączymy sobie voice, to pewnie będzie dźwięk też nagrywać. Tutaj mamy czas nagrywania 3 minuty, audio włączone, GPS włączony, czas włączony, podświetlenie, można sobie zwiększyć, zmniejszyć. Jakieś informacje. Lecz jak widać, jakiś tam obraz nagrywa. Natomiast z przodu jeszcze jest folia naklejona na obiektyw. Odkleiłem. No, całkiem nieźle. Dobra, ja sobie zamontuję teraz tą kamerkę już na szybie. Później przejadę się, ponagrywam coś, wrzucę wam w tym filmie nagrania z tego rejestratora, tak żebyście sobie mogli zobaczyć, jaka jest jakość tych nagrań. Dobra. Także chwila, moment i kamerka zamontowana na przedniej szybie, za lusterkiem, kabelek puszczony pod sufitówką, poprzez słupek do schowka. I kamerka cały czas nagrywa, także jadę sprawdzić, jak ona będzie się sprawować na drodze. Dobra, chwilkę sobie z tym pojeździłem i tak, przede wszystkim obraz tej kamery nie jest taki do końca płynny, on tak momentami klatkuje. Ciekawe, jak to będzie na plikach, które są nagrane na karcie pamięci, może będzie to inaczej wyglądać. Samo działanie wydaje się być dosyć takie płynne tej aplikacji, nic się tam nie zacina. Jedynie prędkość pokazuje nieprawidłową. W każdej chwili możecie sobie zminimalizować to okienko. Można je również wyłączyć. Także rejestrator cały czas działa w tle. Jak widzicie, miga tutaj ikonka wideorejestratora. Także cały czas wszystko się nagrywa. Wy możecie normalnie korzystać z radia. Można też w każdej chwili przywrócić aplikację i cały czas mieć podgląd na to, co się dzieje. Także jak na produkt za kilkadziesiąt złotych, wydaje mi się, że jest wartą swojej ceny. W dalszej części filmu zobaczycie nagrania bezpośrednio z tego wideorejestratora. Zgram je sobie na komputerze, wrzucę do tego filmu. Także będziecie mogli sobie ocenić, czy jest to sprzęt warty <laughs> zakupu. No a w tym filmie to już byłoby na tyle. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!